Panie i panowie, nazywam się Lord Ciaho, to pierwsze starcie Super Time Force Ultra. Jak e, możecie tutaj zauważyć, <laughs> pierwsze litery tego jakże długiego tytułu e, tworzą wyjątkowy e, skrót S T F U, S T F U. Tak, no, wszyscy wiedzą, co to znaczy, ja nie będę tu się <laughs> wyrażał. Świadczy to po prostu o e, pozytywnym e, nastawieniu e, twórców gry, a twórcą i, twórcami i deweloperem jest Capybara Games. Tak, proszę bardzo. Co to jest? Super Time Force Ultra jest kolejnym, bym powiedział, pixel artowym shooterem, tak? Zostały tutaj jednakże zaimplementowane rozwiązania, z którymi się jeszcze nigdy nie spotkałem w grach podobnych, podobnego typu, które zdecydowanie sprawiają, że ta gra jest jedyna w swoim rodzaju, i, ale również wymaga jedynego w swoim rodzaju podejścia. Wymaga, wymaga cierpliwości, także zanim zaczniecie grać w tą gierkę, polecam jakieś herbatki na ułagodnienie temperamentu, jakieś ziółka, tak, babuni, tak, aspirynkę. Ja tu mam przy sobie e, takie pudełko pół kilo aspiryny, tak, ponieważ było mi to potrzebne, żeby w ogóle obeznać, zapoznać się z mechaniką tej gry, żeby przejść w ogóle cały tutorial i zacząć normalnie, w miarę normalnie grać. Tak? Dobrze, zacznijmy może od opcji, jak to zwykle zaczynam. E, czy jest to e, dobry port pecetowy? Tak, jest to bardzo dobry port pecetowy. Powiedziałem, zdecydowanie przystosowana do mm, e, pecetów. Proszę bardzo. Mamy tutaj do naszej dyspozycji kontrolę za pomocą gamepada, za pomocą klawiatury. Ja używam tutaj myszy i klawiatury, ponieważ jest mi tak zdecydowanie wygodniej. Możemy przypisać wszystkie przyciski według własnego uznania i jest to bardzo miłe, jest to bardzo fajne. How to play, tutaj pokrótce wyjaśnione są zasady, tak, jak gramy gry, gry i bardzo, bardzo polecam zapoznać się z tym. To jest konieczne, jest to konieczne, absolutnie koniecznie. Tutorial how to play musicie przeczytać, zanim cokolwiek zrobicie, ponieważ zeżre was frustracja. Jest na to bardzo, bardzo duża szansa. Settings, music volume i S F Sound Effects volume. Osobne suwaczki, super fajnie, miło je mieć, wiele gier nawet nie ma. Wibracje, V-Sync, rozdzielczość ekranu. Tutaj, prawda, proporcje ekranu możemy sobie ustawić. Aspect ratio. Nie, przepraszam, nie proporcje. Tu są proporcje ekranu. Tutaj mamy full screen, Windows czy Windows full screen, tak? Display, no dobrze, nie będzie to. Oraz opcja bardzo tutaj przydatna, bym powiedział, aczkolwiek nie spodziewałbym się wcześniej, żeby ona mi się przydała. Clear save. Opcja, którą musiałem już dożyć nieraz z tego względu, że utknąłem, po prostu utknąłem w pewnym momentach gry, było to na, na bossach właściwie utknąłem.
I e, za cholerę nie mogłem przejść tego bossa. E, męczyłem się z nim dwa dni, a chciałem wam pokazać właściwie zawartość gry, tak, a nie chciałem e, ograniczyć mojej prezentacji tylko i wyłącznie do walki z bossem, która i tak mogłaby się nie udać, która jest e, bardzo długa. I posłużyłem się tą opcją, e, także całe szczęście, że ta opcja jest. Credits oczywiście tutaj nawet nie wchodzimy, achievementy steamowe yy, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, przejdźmy zatem do samej gry i przedstawię wam to, co ona ma do zaoferowania. Tak? A kim my jesteśmy? Wcielamy się, wcielamy się, właściwie kontrolujemy grupę śmiałków z Super Time Force, tak? Naszym celem jest pokonanie e, złego naukowca, czy tam złego dowódcy, nie? Który nasłał na ziemię, na cywilizację armię robotów. Ta armia robotów wszystko niszczy, wszystko zabija, wszystko wyniszcza. My musimy oczywiście e, powstrzymać, a do tego e, celu dysponujemy, dysponujemy zabawkami, które umożliwiają nam zaginanie czasu, tak? Że możemy ten czas zatrzymać, możemy ten czas cofnąć i pomiędzy tym dokonywać różnych modyfikacji do tej linii, linii czasowej. A na naszej drodze znajdziemy wiele znajdziek, wiele power-upów i ogólnie bardzo tu się dużo dzieje na ekranie. Tak, a to jest nasz dowódca, Commander Ripicki. <laughs> Czyżby jakiś e, e, rodak nasz był w tym studiu? Całkiem możliwe, całkiem możliwe. Gra jest bardzo zabawna, jest to taki banalny, bym powiedział, humor, jednakże gra nie udaje, że nie jest, tak? Gra doskonale sobie z tego zdaje sprawę, twórcy zdają sobie z tego sprawę i nie starają się udawać, że jest to jakaś megaliczna produkcja, tak? Gra ma być taka, ma mieć e, banalną fabułę, aczkolwiek bardzo, bardzo rozrywkową. Jest to bardzo rozrywkowa gra, tak? E, I bardzo mnie zaciekawiła, tak? Dobrze, przejdźmy dalej. Niech on już się tutaj wypowie, jego, jego teksty są bardzo zabawne czasami. <laughs> Tak, potrafią, potrafię się uśmiać przy tej grze. Może odciąża tak to troszkę napięcia, odciąża to troszkę tej frustracji, bym powiedział. Dobrze. E, na sam początek do dyspozycji naszej mamy trójkę bohaterów. Nie? W miarę progresu w grze możemy, możemy odkryć, aczkolwiek nie, nie, nie musimy, to zależy tylko i wyłącznie od naszych umiejętności, kolejnych bohaterów w naszej dyspozycji. Nie? Na, na początek jednak mamy trójkę: Amy McKilling, Shieldy Blockerson i Jean Rambois. Tak, <laughs> nazwy bardzo, bardzo wymowne, prawda? Każda z tych postaci ma swoje unikalne umiejętności. Jean na przykład posługuje się karabinem maszynowym. Tutaj mamy opisane ich ataki, tak? Jest podstawowy atak lewym przyciskiem myszki. Kiedy przytrzymamy dłużej lewy przycisk myszki, e, strzela takim potrójnym strumieniem przez jakiś czas. Amy McKean ma pociski, które się odbijają od ścian, od sufitów, ogólnie od przeszkód. Kiedy przytrzymamy lewy przycisk myszki, żeby naładować jej, jej jakby takiego power-upa, tak, taki power shot. Ma strzał, który przenika przez struktury.
E, Shieldy natomiast posługuje się tarczą, e, blokuje pociski, blokuje eksplozje, a e, przytrzymawszy lewy przycisk myszki, e, naładujemy go, e, że tak powiem, tajną moc e, takiej tarczy przestrzennej. Tak? Możemy jej użyć także do niszczenia swoich przeciwników. Dobrze, zaczynamy, zaczynamy, proszę bardzo. Oto jak wygląda świat gry pikselowy i niemniej jednak bardzo dużo się tutaj dzieje, prawda? Widzicie, bardzo tutaj się dzieje dużo. Proszę bardzo, musimy tutaj wszystkiego unikać. A! Proszę bardzo, już zginąłem. Na samym początku już zginąłem. Pie-, pie-, wszystko pięknie, super, ponieważ w tej grze co chwilę się ginie. Tak? Gra została wokół tego owinięta, w ogóle zaprojektowana. Tutaj użyłem tak zwanego timeouta. Tak? Zanim przejdziemy dalej, wyjaśnię w ogóle, co się dzieje na ekranie. Oczywiście tutaj, e, mamy nasze tutaj znajdźki. Są to tak zwane żółte, e, znajdźki, to glorby. Glorby dodają nam tutaj timeoutów, w których mamy ograniczoną ilość na misję. <coughs> E, tak. E, dodatkowo po sam, w samym środku tutaj, e, mamy czas na misję. Jest to domyślnie sześćdziesiąt sekund. Czas nieubłaganie ucieka. Jednakże wciskając, e, prawy przycisk myszy zatrzymujemy czas, wykorzystujemy tego timeouta właśnie i możemy w jakimś stopniu cofnąć ten czas, tak? <coughs> Podczas kiedy my cofniemy ten czas, przepraszam bardzo, coś mi gardło nie domaga, e, taka reporterska, żebym to powiedział, dogodność, muszę troszkę zwilżyć. Dobrze. E, w czasie, e, kiedy my użyjemy tego timeouta, tak, możemy tak naprawdę wrzucić sobie tutaj drugą postać, kolejną postać, tak? Proszę bardzo, kolejną postać, która zacznie wykonywać... Yy... A, <laughs> nie zauważyłem. Wspólnie z naszym poprzednim bohaterem kolejne czynności, tak? Niestety nie udało mi się ocalić tego poprzedniego koleżki, ale myślę, że chyba postaram się to zrobić, ponieważ jeżeli uda nam się ocalić naszego poprzedniego bohatera od e, niechybnej śmierci, wtedy, wtedy możemy, że tak powiem, zebrać go jako takiego power-upa. Proszę bardzo, udało mi się. Zebrałem go jako takiego power-upa, tak, e, że to powiem, zyskałem jego moc. O, proszę bardzo. <coughs> Zyskałem jego moc. Aż coś to gardło mi się nie domaga. E, co umożliwia mi, że tak powiem, posługiwanie się mocami obu, obu bohaterów, tak? Może, może zapodłączę to. Proszę bardzo, jak pięknie, jak cudownie. Proszę, zna-, znajdźki nasze. A! Po raz kolejny. E, jak widać, moglibyście sobie pomyśleć, o, sześćdziesiąt sekund, tak, rozgrywki na planszach. To sześćdziesiąt sekund, tak na dobrą sprawę, może się przewinąć nawet do godziny. Do dwóch godzin. To jest to całkowicie, całkowicie możliwe i powiedziałbym normalne.
Normalnie, a, strzeli to. O, proszę bardzo, strzeliwszy w to, sprawiłem, iż czas spowolnił. Proszę, mogę teraz cofnąć się, ponieważ ta postać doprowadzi do tego, iż czas zostanie spowolniony, tak? A ja mogę po prostu wziąć kolejną postać i nią umrzeć. Nie, nie umrzeć. E, tutaj także chciałbym wyjaśnić, jak widzicie, jest tu zaznaczony tak zwany punkt bez powrotu, tak? Kiedy pojawia się ten e, czerwony marker, nie mogę w tym miejscu tak przyzwać e, kolejnego bohatera. Po prostu się to już nie da. To se nie da, pane. Proszę bardzo. O. Proszę. Proszę bardzo. O. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? E, chciałbym zaznaczyć, że jest mi niesamowicie trudno komentować i grać, ponieważ ta gra wymaga absurdalnego wręcz, absurdalnego, absurdalnego, tak, Ym, skupienia się. A, proszę bardzo. A, tutaj zrobimy sobie, cofniemy troszkę. Proszę bardzo. A, żeż ty. Łożeż ty. Tak, a myślę, że najrozsądniej będzie. W ta gra zmusza do użycia szarych komórek. Nie ma się tutaj co z tym wszystkim ukrywać. Proszę bardzo. Tak, zniszczyliśmy, ale... Zabij. <laughs> Podwójnie. Podwójnie ten sam błąd zrobiłem. No, podwójnie niesamowite. Poczekać, poczekać po prostu, tak? Poczekać, proszę bardzo, znajdźka w postaci y, odzyskanego czasu. Czasem bywa irytujące, kiedy nie mogę gdzieś wskoczyć z jakiegoś powodu durnego. Czas nieubłaganie mija. Tak? Czas nieubłaganie... Oj, proszę bardzo, tu jest bardzo ciekawy moment. Bardzo chciałem wam to zaprezentować i całe szczęście się nam, e, się mnie to, mam nadzieję, uda. Jest to jedno z takich wyzwań. Jest to, tutaj mamy kumpla, komandera Ripickiego, nie? Nazywa się Jeff, jest to jego kumpel z technikum, jak tutaj wyjaśnia, tak? I możemy go uratować. Jeżeli my go uratujemy, nie dołączy on do naszej drużyny i obdarzy nas e, dodatkowymi możliwościami, tak? Bodajże Jeff ma chyba wyrzutnik granatów. E, jest to bardzo duża siła rażenia i jest się o co starać. Niestety na naszej drodze zawsze coś stanie, tak? Po pierwsze mamy tutaj drzwi, które nie tak łatwo rozwalić, a po drugie to tutaj się zaraz pojawi cholernie wielki robot. Nie? Tak, proszę bardzo, ten robot się tutaj pojawi.
I ten robot będzie chciał okrutnie zamordować Jeffa. Tak? Naszym zadaniem jest go ratować. Nie musimy tego robić, jest to, tak jak mówię, opcjonalne, ale miło zrobić, prawda? Miło, bardzo miło to zrobić. Dobrze, w takim razie postaram się, jak mogę to zrobić. Proszę bardzo. W tym momencie e, musimy namnożyć naszych bohaterów do stopnia absurdu. No. Musimy ich namnożyć, proszę bardzo. Atakować, tak, tak. Póki ten robot sobie nie siądzie. I... Tak, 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 dobrze. Tak, okej. Może mi się uda, może mi się uda, a może mi się nie uda. Któż to wie? A, tak. Proszę bardzo. Jest to gra na ułamkach sekund, a podczas kiedy ten robot strzeli, to tak naprawdę my nie mamy już co robić, bo nasz bohater, tutaj nasz kumpel, kumpel komandera zginie. I wtedy mamy przesrane. Dobrze. Drzwi powoli giną, ale on tutaj już strzela, on się podnosi. Trzeba to jakoś zrobić, zanim on się... Zanim on się podniesie, tak? A tak, się podnosi. Tu mamy dosłownie ułameczki. Ułameczki sekund. Także mówię, jest to gra, w której potrzebne jest naprawdę bardzo, bardzo duże skupienie. Bardzo, bardzo duże, bardzo duże, bardzo duże. Bardzo duże. Cholery. Cholery jedne. I może potencjalnie, może potencjalnie prowadzić do ekstremalnej frustracji. Może. Tak. Może. Nie przeczę. W moim przypadku było podobnie. Gra prowadziła do absurdalnej frustracji na samym początku. Później jednak się nauczyłem, że lepiej podejść, lepiej podejść do tego na spokojnie. Tak, to, że mam te sześćdziesiąt sekund, nie znaczy, że będę grał tą planszę sześćdziesiąt sekund. Trzeba tutaj cierpliwie, proszę bardzo, jak widzicie, z każdą sekundą, z każdym ułamkiem sekundy, właściwie z każdą czynnością robi się delikatnie lepiej i z odrobiną cierpliwości tak e, można tutaj, że tak powiem, dokonać cudów. Chyba właśnie dokonałem tego cudu, chyba mi się... Tak, udało się? Udało się, złapiemy czas i złapiemy Jeffa. Uratowaliśmy Jeffa. Tak jest. Teraz Jeff staje się częścią naszego teamu.
I możemy go do woli wykorzystywać. O, proszę bardzo, umiejętność Amy się przydała. Proszę bardzo. O, tutaj sobie, sobie cofniemy. To jest, moi drodzy, oto Super Time Force Ultra. Gra, gra zdecydowanie dla gracza cierpliwego, dla gracza zdecydowanego, dla gracza, który chce użyć szarych komórek ponad swoją zręczność. Aczkolwiek w tej produkcji trzeba się wykazać jednym, trzeba się wykazać szarymi komórkami i trzeba się wykazać zręcznością, tak? Trzeba tutaj tak naprawdę posługi wykonywać kilka, kilkanaście, kilkanaście czynności naraz, aby okiełznać tą grę. I bardzo mi się to podoba. Bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Proszę bardzo. Naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to tytuł zdecydowanie godny waszej uwagi, godny waszego czasu. O, siema dzieciaki. I nie ma co się zastanawiać, nie ma co się zastanawiać, doprawdy. Brać, brać, kupować i grać. Jest to naprawdę bardzo ciekawa alternatywa do wielu, wielu innych tytułów, które prowadzą nas za rączkę, zmuszają nas do sztampowego postępowania. Ta gra tak naprawdę, wiecie, tutaj nawet nie ma ustawień poziomu trudności, tak? No, no to jak nam pójdzie w tą grę zależy tylko i wyłącznie od nas, od naszego wyczucia czasu, bo czas w tej grze jest y, motywem przewodnim, tak? Tylko, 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 tylko i wyłącznie od nas. A, to, to jest znów nam nie poszło tak, jak powinno pójść. Trzeba wykorzystywać umiejętności wszystkich naszych tutaj postaci, jak idzie. Proszę bardzo. I tylko w ten sposób możemy zakończyć w jakikolwiek, w jakikolwiek pozytywny sposób tą grę. To jest. I to by było na tyle, moi drodzy. Subskrybujcie, komentujcie, motywujcie mnie do dalszego działania, jeśli moja twórczość wam się podoba. Nazywam się Lord Ciaho. Do zobaczenia ponownie.